Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z ruletek. Dzisiaj sobie zrobimy randomowe perki na Claudetce i... I to w sumie tyle. Nie wiem generalnie, jak się seria przyjęła, bo to jest zrobione wszystko na zapas, ale możecie dać znać, czy będziemy robić kontynuację kiedyś tak, wiecie, tak for fun mogę wam kiedyś powrzucać, bo ja tutaj mam w zasadzie kupę śmiechu. To jest autyzm i to taki naprawdę gruby. No i w sumie możemy jakoś dojść do porozumienia, prawda? Dobra, bez zbędnego przeciągania. Próbujemy robić dzisiaj Claudetkę. Także e, perki myk. E, czekajcie, bo to chyba nie te perki są. Te. Halo. O, teraz są. Zobaczymy, jakie będą perki na surwie. No One Left Behind, This Is Not Happening, Streetwise i Farmacja. Słuchajcie, zróbmy tak, że ja to przetasuję. Streetwise z farmacją będzie w miarę współgrał. No One Left Behind to jest perk, który był używany na początku gry, gdzie faktycznie on chyba inaczej wtedy nawet działał. Był całkiem okej. This Is Not Happening to jest perk dla graczy, którzy dopiero się uczą grać. Więc ja te perki, ja ich nie biorę. Ja to wezmę, przelosuję, bo cokolwiek. To jest tak, jakbym bez perków grał. Sabotaż, Disor... Okej. Distortion, Windows i Plunder. Ja pierdzielę. Jeszcze lepiej, ale szczerze, te perki niech zostaną. Te perki niech zostaną. One już są takie, powiedzmy, trochę bardziej sensowne. Co prawda synergii pomiędzy nima, e, nimi nie ma żadnej. Natomiast nie są one tak najgorsze. Co my tu mamy? Mamy sabotaż, czyli perk odpowiedzialny za niszczenie haków bądź e, trapów. Każdy zniszczony trap i hak e, z użyciem sabotażu odnawia się o chyba trzydzieści sekund dłużej, jeśli się nie mylę. Dokładnie tak, więc to jest ok. Do tego mamy perk Distortion, czyli jeśli nasza aura ma być ujawniona killerowi, no to zjada nam jeden z trzech tokenów, no i przez dziesięć sekund jesteśmy totalnie niewrażliwi na tą aurę. Windows of Opportunity, perk, który pokazuje nam wszelkiego rodzaju palety i okna, przez które możemy przeskoczyć, bądź palety, które chyba możemy również zniszczyć, tak mi się wydaje. I jeżeli przez tą paletkę bądź okno przeskoczymy, no to ona przez czterdzieści sekund jest ukryta i dopiero po czterdziestu sekundach po raz kolejny jest to pokazane. E, oczywiście pokazuje nam wszystko w promieniu dwudziestu metrów. I mamy skrzynkę cebulaka, czyli Plunderer Instinct. Plunderer działa tak, że mamy większe szanse na lepszy drop skrzynki, jak również wszystkie skrzynki w promieniu trzydziestu dwóch metrów są nam pokazane. Zagramy sobie pod monetkę, zagramy sobie mm, pod kluczyk, żeby mieć dobry drop ze skrzynek. Brzmi dosyć sensownie, czyli addony jako sznurek na wzmocnienie klucza i specjalna bombka na choinkę, tylko i wyłącznie po to, żeby generalnie ten kluczyk był ładny.
Zobaczymy. Zobaczymy. E, kurde, mogłem napisać surwom, żeby pozabierały sobie e, monetki, jeśli by mieli, i ja im mogę podrobić trochę itemów. Gdyby w tym buildzie zamiast Windows of Opportunity bądź sabotażu był farma. Nie jest źle. Gdyby zamiast tego był Ace in the Hole, to szczerze powiedziawszy mogę im bardzo fajne itemki podrobić i myślę, każdy w tym teamie byłby zadowolony. Do tego jakby, nie wiem, ktoś zabrał sobie Abdenta, bądź ja miałbym tego Abdenta, to byłby build idealny pod cebulenie. Ale szczerze mówiąc, na randomów to nie jest dobry pomysł, żeby grać. Natomiast na pewno to jest świetny build, jeżeli chcemy sobie pograć w teamku, bo tak, bo czemu nie? Nie, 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 daj! Nie, nie, to, to, moje, proszę, nie, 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 zostaw, nie! Dziękuję, ej! No kuźwa! <laughs> Nie, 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 powiedz, że to się nagrywa. Już się bałem, że nie odpaliłem sobie nagrywania. Mapa. Proszę. Widzicie, jak jestem dobrym człowiekiem? Jakim jestem dobrym kolegą? Idę po kolejną skrzyneczkę. Idę sobie najpierw podpie- e, potwieram skrzyneczki, zrobimy sobie opening na odcinku. <laughs> To jest jakiś troll? Ja tutaj nie wyczułam żadnej... Ej! Ja jestem wysnajpiony! A możesz sobie wziąć. <laughs> Ej! Co jest grane? Tam jest kolejna skrzynka otwarta. Tam jest kolejna skrzynka na górze i kolejna skrzynka w piwnicy. Jeden typiarz na deskach, ale spokojnie, nawet jeśli killer ma barbę, to i tak mnie nie wykryje. A nawet jeśli, to wezmę ją sobie zaraz skontruję i skitram się na chwilę w szafce. Kurw! Zjadło mi token. Jeden. Byle coś dobrego. E... Ja pier... Nie dotarga mnie. Nope! Pod kolejną paletę, pod kolejną. Nie dobiegnę! Nie dobiegnę! Oj, dobra!
Nie! Powiedz mi, skąd wiedziałaś? Skąd? Co za wredny babsztyl stary! A, i Meg mi klika latarą. Ja nie wiem, czy to nie jest ktoś ze streamku. Bo gość idealnie wie, jak się ma zachować. Na jeden gen wykręcili bardzo ładnie. Ja pierdzielę, najgorzej. To jest ktoś... To jest niemożliwe. To jest na sto procent ktoś ze streamów. Na sto dziesięć procent. Tylko mnie bardziej zastanawia, jakim cudem ta spiritka wiedziała, żeby iść do góry. Co ją podkusiło, żeby sprawdzić górę, skoro... Co ją podkusiło, żeby sprawdzić górę, skoro nawet jeśli by miała barbę, no to barba by mnie nie pokazała. Nie miałaby mnie jak wykryć, bo Distortion od razu zdziałało. Od razu. Nie wiem. Nie wiem. I to jest chyba ostatnia skrzynka, bo myśmy otwarli tam chyba dwie. E, potem jedna była otwarta i tu są dwie, czyli łącznie pięć. O! Mapa czerwona. Mm. A paletka tam poszła. Ej, szczerze? Ten perk nie jest jakiś najgorszy, jeśli on pokazuje na przykład paletę, która jest zniszczona. To jest taki, powiedzmy, alert, tylko że wersja uboga i taka mega, nie wiem, upośledzona. Ta, nick, patrzcie! Ding, ding! Ja tego nie skumałem! Nie, nie rób. Nie troluj. Weź, że mi się nie troluj, bo ja nie mam. Ja nie mam. Ja nie mam self-care'a, ja nie mam jak się wyleczyć. Ja pierdzielę, a mówiłem ci, wylecz mnie! Co za wredny mały troll. Latarkę masz! Latarkę masz! To nie, co za drewno! Nie przyznawaj się, zmień ten nick. Nie jesteś już w klanie Ding Dinga i ja cię oficjalnie z klanu Ding Dinga wydupiam. Wydupiam cię oficjalnie. Super. Super.
Super. Fantastycznie. Może gość myśli, że ja będę miał adrenalinę i hi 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 he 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 i to będzie proste. Ale to tak nie będzie działało. Zgaszę totem i będę gasił totemy, gdyby miała Noeda. Aczkolwiek nie wiem, co ja dokładnie w perkach poza Huntedem. Możliwe, że jest Nurse Calling w buildzie, bo od razu podleciała do tamtej surówki. E, Barba na sto procent. A więc na pewno te dwa perki. Nie wiem właśnie, co z tym Nurse Callingiem. Ostatecznie. Czy ten nurse jest, czy tego nursa nie ma? Kolejny leży. Nie mam leczenia, nie mam jak się wyleczyć. O! No to nasza Ding Ding Meg poskładana. Karma, ptysiu! Karma! Wiej. Ładnie. Bardzo ładnie. Leży. Tu jest piwnia? Tu jest piwnia. <laughs> Tak jak macha ramionami. E, piwnia będzie. Na sto procent misiek leci do piwni. Ja potrzebuję leczenia. Ja potrzebuję leczenia na już. Ty mi nie klikaj, tylko weź mnie podlecz, bo ja nie mam adrenaliny. Wy może adrenalinę macie, adrenaliny nie mam. O tak, ona myśli, że ja mam adrenalinę. Ona myśli, że ja mam adrenalinę. Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. Idź mu tam pomóc. Idź mu tam pomóc. Leć, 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 leć. Ładnie. <laughs> Taki biedny nieborak poleciał tam. Nie jest źle. Nie jest źle. Adrenalina raz, dwa, trzy. Tak, Ding Ding Meg miała adrenalinę. To było mocno do przewidzenia. Come on, come on, come on. Tamta wytargana z haka. Chodź! Pejk! Ty i mapę czerwoną wyniosę! Chodź.
Jeden? Ona mi nie pomoże? Ej, no, wiecie, ja mogę z tej mapy... Dobra. <laughs> Ej, niemożliwe to jest! Siadł meczyk! Siadł! I mapę wytargałem z niego. Co prawda rangi w górę nie dostałem, bo nie miałem zbytnio za co. Jakoś tych genów, nie wiem, przy genach byłem mega obcy. Ojciec Mateo. Pokaż mi się, no. Nie, jakiś też random. Kiwiek to to jest. Ding Ding Mac. Co za ciul najgorszy. Adrenalina, Quick, Dead Hard i Iron. Czyli granie pod y, ciche szafki. Była w ogóle dwustrzałowa jedna i ten typiarz miał tylko Decisive'a, nic więcej. Devour Hope. O kuźwa. O kuźwa. Okej. Devour Hope z Huntedem. I tak jak mówiłem, był Nurse Calling. Było to. Był Nurse Calling i była Barba. Czyli w sumie spoko. Tyle. Mam nadzieję, że się podobał kolejny odcinek z ruletki. Profit mamy duży. Czerwona mapka. To nie jest profit, który można wytargać z każdego meczu, ale spoko. Fajnie, że weszło. Ja się tam wciul cieszę. Tyle. Na razie trzymajcie się i cześć. Do następnego.